Do przygotowania jajek faszerowanych potrzebujemy masło lub margarynę, drobno posiekaną cebulę, jajka ugotowane na twardo, szczypiorek oraz natkę pietruszki, sól, pieprz, drobno posiekane pieczarki. Zaczynamy od rozpuszczenia masła na patelni. Na patelnię wsypujemy drobno posiekaną cebulę i dusimy pod przykryciem przez kilka minut. Gdy cebula się lekko podsmaży, dodajemy drobno posiekane pieczarki. Smażymy na wolnym ogniu, co jakiś czas mieszając, tak długo, aż woda, która powstała z pieczarek, odparuje. Pod koniec smażenia doprawiamy pieprzem oraz solą. Tak podsmażone pieczarki dają bardzo wyrazisty smak farszu. Jajka przecinamy na pół, natomiast żółtka z nich przekładamy do naczynia, w którym będziemy urabiać farsz. I tak robimy ze wszystkimi jajkami. Do żółtek dodajemy przestudzone pieczarki z cebulą. Dodane składniki rozcieramy łyżką bądź widelcem. Następnie dodajemy drobno posiekany szczypiorek i dokładnie mieszamy. Teraz już tylko pozostało nałożyć farsz do jajek. Przepisów na jajka faszerowane jest wiele, lecz ten, który ja tu prezentuję w tym filmie, jest w wersji najprostszej, a zarazem według mnie najsmaczniejszej. Nie wyobrażam sobie wielkanocnego śniadania bez jajek faszerowanych. Jest to alternatywa do tradycyjnie podawanych jajek z pieprzem, solą lub chrzanem. Jajka te bardzo dobrze też sprawdzają się na różnych przyjęciach. Ze względu na ich małe porcje każdy bardzo chętnie je próbuje. Są szybkie w przygotowaniu i można je podawać tuż po nałożeniu farszu. Następnego dnia również świetnie smakują. Odpowiednio przyzdobione, pięknie prezentują się na stole jako zakąska. Jajka faszerowane pieczarkami są zdecydowanie najlepszymi, jakie do tej pory jadłem.